Cześć, witam Was w Teraz Hokej News, czyli cotygodniowym przeglądzie wydarzeń z rozgrywek ligi N H L. A co mieliśmy w ostatnim dziewiątym już tygodniu? No, działo się sporo, jak, jak zwykle można by e, powiedzieć. Zacznijmy od e, przeglądu drużyn, które zrobiły e, na mnie przynajmniej najlepsze wrażenie w minionych siedmiu dniach. Montreal Canadiens e, to drużyna, która pozwoliła sobie w tym sezonie strzelić dziesięć bramek. dziesięć bramek straconych to dotychczas był najwyższy wynik straconych bramek w jednym meczu w tym sezonie. Przypomnijmy, że Columbus Blue Jackets zaaplikowali Kanadyjczykom dziesięć bramek, a tym razem to Habs strzelili dziesięć bramek w meczu z Colorado Avalanche, który wygrali dziesięć do jednego. No, myślę, że niesamowita historia. W jednym sezonie dziesięć bramek w tył, tym razem dziesięć bramek do przodu. Warto tutaj jeszcze dodać, że była to najwyższa porażka w historii Colorado Avalanche, no od kiedy, od kiedy grają, od kiedy drużyna nazywa się Avalanche i gra w Denver. To pierwszy raz dała sobie strzelić taką dwucyfrówkę. Dalej mamy najgorętszą drużynę, no już nawet nie ostatniego tygodnia, tylko ostatnich dwóch tygodni mówiłem o Philadelphia Flyers już tydzień temu. W tym momencie po, po wczorajszym, po wczorajszym meczu z Detroit Red Wings, wygranym w, w Motown jeden zero po dogrywce, Flyers mają dziewięć zwycięstw z rzędu. No, ostatni raz coś takiego przydarzyło im się za czasów Erika Lindrosa w składzie. Calgary Flames, sześć zwycięstw z rzędu w tym momencie mają zawodnicy z prowincji Alberta w Kanadzie i też całkiem niezły winning streak notują w tym momencie Pittsburgh Penguins. Na razie pięć zwycięstw z rzędu. Przejdźmy do zawodników. W tym wygranym tak wysoko meczu przez Canadiens z Colorado Avalanche dziesięć do jednego Max Pacioretty, czyli kapitan Canadiens, zdobył cztery bramki i dorzucił jedną asystę. To jest właśnie zdjęcie, które zostało mu zrobione po tym meczu z czteroma krążkami. No, Pacioretty naprawdę tutaj pokazał, że jest prawdziwym kapitanem Habs, aczkolwiek no, różne rzeczy przed sezonem się słyszało, nawet od samego e, trenera e, Montrealczyków.
Bryan Rust zdobył w meczu Pittsburgh Penguins Ottawa Senators, tam też był wysoki wynik, dużo bramek, osiem do pięciu na początku tygodnia ten mecz był. Rust zdobył w tym meczu trzy bramki, jedną asystę, cztery punkty, jak na tego zawodnika to jest naprawdę też mega wyczyn, o którym trzeba tutaj było wspomnieć. Brayden Schenn wyrasta na zawodnika numer jeden Philadelphia Flyers. Wczoraj to on zdobył bramkę w dogrywce, dzięki której lotnicy pokonali Czerwone Skrzydła, a dzień wcześniej udało mu się zdobyć hat-tricka w meczu Philadelphia Flyers Dallas Stars. Philadelphia wygrała u siebie z Gwiazdami z Teksasu cztery do dwóch. Mieliśmy też w międzyczasie w tym tygodniu mecz San Jose Sharks Ottawa Senators. Senatorowie wygrali cztery dwa na wyjeździe i udział przy wszystkich czterech bramkach miał tutaj Erik Karlsson, trzy asysty, jedna bramka, to chyba jakoś tak było, mam nadzieję, że się tutaj nie mylę, a przy okazji w, w następnym w następnym czy w poprzednim meczu, oj, coś kręcę, przepraszam was bardzo, w każdym razie bramka, trzy asysty, bramka, dwie asysty, tak, tak się jakoś układało Karlssonowi w tym tygodniu, w każdym razie ułożyło mu się to na tyle dobrze, punktowo, że został w tym tygodniu yy, został w tym tygodniu obrońcą Ottawa Senators, który ma najwięcej punktów w historii zdobytych, no dla oczywiście organizacji z Ottawy. pięćset sześć, pięćset sześć meczów rozegranych, czterysta dwanaście punktów, na co składa się sto siedem bramek i trzysta pięć asyst Karlssona. No to tyle. Jestem pod takim wrażeniem, że nie wiem, co więcej powiedzieć. A wrażenie jeszcze dobre w tym sezonie, w tym sezonie, w ostatnim tygodniu znowu zrobił na mnie Sam Gagner, który w meczu Columbus Blue Jackets Arizona Coyotes strzelił. Strzelił dwie bramki i dwa razy asystował. Blue Jackets wygrali ten mecz z Coyotami cztery do jednego, co oznacza, że Gagner miał udział przy wszystkich golach, no z czego dwa zdobył sam. Dobra, lecimy do naszego kącika bramkarskiego. No tak sobie myślę, czy wyrzucić ten kącik bramkarski, czy nie, ale ja naprawdę mam bardzo dużą słabość do bramkarzy hokejowych, więc cały czas to zostawiam. Scott Darling, shutout w meczu Chicago-Arizona. Chicago wygrało cztery zero. Dalej mamy Matta Murraya, który co prawda w tym, w tym tygodniu żadnego czystego konta sobie nie sprezentował, ani nie sprezentowali mu tego obrońcy. W każdym razie Zaliczył asystę przy, przy, przy golu Hagelina, był to empty, empty netter, także też sprawa, no, sprawa, sprawa, sprawa tutaj taka, którą, którą można się pochwalić. Antti Raanta z New York Rangers zaliczył za to dwa shutouty w dwóch startach pod rząd. To było ostatni był wczoraj. Pierwszy mecz to Chicago New York Rangers. Rangersi wygrali jeden zero na wyjeździe. No a wczoraj strażnicy z Nowego Jorku poradzili sobie i to bardzo, no, wydawałoby się gładko, chociaż aż tak gładko nie było, pięć do zera z New Jersey Devils. Braden Holtby, także czyste konto we wczorajszym meczu. W ogóle te wczoraj padły trzy czyste konta, wcześniej było tylko jedno w całym tygodniu. Dobra, mamy Holtby'ego, Washington Capitals, Vancouver Canucks trzy do zera. I jeszcze e, wspomnieć trzeba, przeskoczyłem dwa razy, e, tego młodego Anthony'ego Stolarza po polsku, <laughs> tak byśmy przeczytali. Jest to rookie, e, czyli pierwszoroczniak, drugi start dopiero w tym sezonie w barwach Philadelphia Flyers. Już w pierwszym meczu, w którym wpuścił trzy bramki, po tym meczu z Calgary Flames, pierwszym, w którym wpuścił właśnie trzy bramki, był naprawdę mocno chwalony, on tam bardzo dużo strzałów obronił, a wczoraj w meczu Detroit-Philadelphia, gdzie w dogrywce Brayden Schenn strzelił, strzelił decydującego gola na jeden do zera, dopiero Stolarz swój w drugim występie pierwszy shutout w karierze zaliczył. Co się działo poza tym? Aleksander Owieczkin strzelił wczoraj, strzelił wczoraj bramkę. Była to pierwsza bramka z tych trzech, które Capitals zaaplikowali zawodnikom Canucks. I była to bramka w przewadze, co oznacza, że Aleksander Owieczkin został osiemnastym zawodnikiem w historii N H L, który ma na koncie dwieście przynajmniej bramek w power play. No, kto jak kto, ale Owieczkin wiadomo. Wielkie, <laughs> wielkie gratulacje tutaj dla Rosjanina. Mamy także milestone, taki kolejny, Sidneya Crosby'ego, który, który punktowo przesunął się na liście wszechczasów. No być może nie jest to jakieś piękne, wspaniałe osiągnięcie, takie jak na Crosby'ego powiedzmy przystało, no ale no póki co. dziewięćdziesiąte Miejsce, jeśli chodzi o najlepiej punktujących zawodników w historii N H L, ale być może, no, jako że to dziewięćdziesiąte miejsce jakiegoś może ogromnego wrażenia nie robi, bo się wszyscy spodziewamy, że Crosby, gdy będzie kończył karierę, to będzie o no, kilka dziesiątek wyżej niż teraz na tym dziewięćdziesiątym miejscu, ale e, kogóż to wyprzedził e, Sid the Kid, mianowicie Maurice'a Richardsa, czyli tego człowieka, który był zwany rakietą. A wyprzedzić Richardsa to jest już na pewno coś niesamowitego. Wczoraj mieliśmy mecz Edmonton Oilers Winnipeg Jets, wygrany przez e, nafciarzy trzy do dwóch. Decydująca bramka, game winning goal, padła w, no, mniej więcej w połowie trzeciej tercji, a strzelił ją Patrik Laine, który no, ustrzelił najpiękniejszą bramkę samobójczą, jaką widziałem w tym sezonie, a e, no, muszę tutaj powtórzyć, że w tym sezonie bramki samobójcze naprawdę są niesamowicie piękne. W każdym razie ta Patryka Laine była no, naprawdę e, wyjątkowa. E, jeśli nie widzieliście tego, to musicie koniecznie, e, koniecznie zobaczyć. Także no, Patrik Laine, młody zawodnik, wpadki też się zdarzają, no ale no myślę, że to zostanie mu szybko wybaczone, trudno, no stracone, e, stracone punkty w Kanadzie, ale Laine to Laine, on strzela więcej bramek jednak w stronę dobrą, w tą, w którą e, powinien. W międzyczasie w tym, w tym tygodniu ostatnim Jarome Iginla rozegrał swój tysiąc pięćsetny mecz w karierze w N H L. Również gratulacje ode mnie e, i znowu mi coś przeskoczyło. Cal Clutterbuck przedłużył e, o pięć lat kontrakt z New York Islanders. Przez te pięć lat zarobi siedemnaście i pół miliona dolarów, co w sumie średnio daje trzy i pół miliona dolarów rocznie. No, trzeba było z Clutterbuckiem podpisać kontrakt tutaj w Nowym Jorku, ponieważ po sezonie stałby się wolnym zawodnikiem. No pięć lat, no to jednak pięć lat, ale trzy i pół miliona rocznie, zawodnik bardzo przydatny. Myślę, że no, powinno być dobrze i, i, i jest to kontrakt dobry dla, no, dla Islanders dobry. <laughs> Tak, tak, tak myślę. E, mieliśmy też w tym tygodniu dwa zawieszenia. Po pierwsze, Mark Borowiecki z Ottawa Senators e, za boarding, czyli rzucenie na bandę Tylera Toffoli w meczu Kings Senators. Kings wygrali ten mecz cztery jeden. Borowiecki no naprawdę zachował się bardzo brzydko. Toffoli się odwrócił, chroniąc krążek przy bandzie. No a Borowiecki miał bardzo dużo czasu, żeby uniknąć zderzenia, ale zderzył się, bo chciał. Za to musi zapłacić ponad dwanaście tysięcy dwieście dolarów kary i przez dwa mecze będzie sobie odpoczywał. Dwa mecze zawieszenia otrzymał również Jamie Oleksiak z, z Dallas Stars za illegal check, czyli za no, niedozwolone uderzenie w głowę napastnika Philadelphia Flyers Chrisa Van de Velde. To też jest takie no, nieładne to było uderzenie, troszkę, mimo że tak mi się skojarzyło, od razu przypominało mi, przypomniało mi się trochę tą sytuację, kiedy kontuzjowany został Marc Savard, który już no, kariery nie wznowił później. Źle wyglądało, ale Van de Velde wrócił do gry bardzo szybko, tak samo jak wrócił Toffoli po uderzeniu Marka Borowieckiego, więc obyło się tym razem bez kontuzji. Oleksiak także dwa mecze posiedzi. Do zapłacenia miał tam trochę mniej, bo nieco ponad dziesięć tysięcy dolarów, o ile dobrze pamiętam. No i ciekawa bardzo sytuacja z meczu Montreal Canadiens, New Jersey Devils. Montreal wygrali, no i coś mi tu dzisiaj przeskakuje bardzo mocno, przepraszam Was. Montreal wygrał, wygrali ten mecz pięć do dwóch. No i taka fajna akcja, gdzie Carey Price obczaskał sobie trochę Kyla Palmieri. No, jak bramkarz się bije, to zawsze jest wesoło. Jak bramkarz bije swojego, swojego. Jak bramkarz bije napastnika, to tym bardziej. Możecie sobie tutaj rzucić okiem na zdjęcia z tej całej akcji. No, ciekawie, ciekawie było. Price nie dostał zawieszenia, chociaż co niektórzy spekulowali, że powinien. No ale Price to Price, takich zawodników się nie zawiesza. No i na sam koniec wieści z Tampa Bay, gdzie zawodnicy i, i no nie wszyscy zawodnicy i ludzie związani z organizacją Tampa Bay Lightning postanowili ściąć sobie włosy, żeby wesprzeć fundację walki z rakiem, z nowotworem. No, N H L całe walczy teraz w tym roku z, z chorobą nowotworową. Zawodnicy i przedstawiciele organizacji z Tampa Bay postanowili ściąć włosy <clears throat> i zarobić w ten sposób pieniądze, by przekazać właśnie na fundacji walki z rakiem wśród dzieci. Sytuacja podobna do tej, w której włosy ścinał sobie kilka lat temu Brent Burns, no ale jeśli chodzi o Tampę, no to mamy tutaj na zdjęciu Brada Boyla. Victor Hedman ściął też swoje włosy, no ale spójrzcie na Boyla, no dużo ściął, hmm, na mnie Burns robił naprawdę lepsze wrażenie, gdyż miał to swoje, <laughs> te swoje włosy przecież bardzo długie, a ściął się prawie, że tak powiem, no zostało mu tam kilka milimetrów. Także, ale oczywiście pochwalam wszystko, co tylko może przynieść jakieś korzyści, no przede wszystkim finansowe, komuś, kto ich, kto ich bardzo potrzebuje, a wiemy, że no, nie ma nic gorszego niż choroba i nie ma ludzi bardziej potrzebujących niż ci, którzy cierpią na chorobę, o której mówi się, że jest niestety nieuleczalna. Rzut oka na tabelę. W Metropolitan prowadzą New York Rangers, którym udało się, myślę, że na chwilę wyprzedzić Pittsburgh Penguins, ponieważ zawodnicy z Pittsburgha mają o dwa mecze rozegrane mniej, dwa punkty straty do Rangersów. Na trzecim miejscu po tym wspaniałym winning streak dziewięciomeczowym jest Philadelphia Flyers, ale Philadelphia ma aż trzydzieści meczów rozegranych, punktów tyle samo co Pittsburgh. I tak na dobrą sprawę to moim zdaniem za chwilę na pierwszym miejscu w Metropolitan i tak znaleźć musi się Columbus Blue Jackets, którzy dla porównania mają, jeszcze raz powiem, Rangersi trzydzieści meczów, Pittsburgh dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden Philadelphia, a tylko dwadzieścia sześć Columbus Blue Jackets, punktów trzydzieści osiem. Zarówno Philadelphia, jak i Pittsburgh mają trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden mają Rangersi. No Columbus są, no teraz kilka dni nie grali, ale byli w takim gazie, że myślę, że no, nie ma siły, żeby oni na tym pierwszym miejscu choć na chwilę w Metropolitan się nie zameldowali. Atlantic niezmiennie z czterystoma, yy, ponad czterysta czterdzieści jeden punktów yy, prowadzą Montreal Canadiens, na drugim miejscu Ottawa Senators trzydzieści cztery punkty i Boston Bruins trzydzieści dwa. Tak szczerze mówiąc, to poza Montrealem yy, w Atlantic się tak nikt nie rwie, yy, dzięki czemu na przykład taka Tampa Bay Lightning, która ostatnio przegrywa bardzo dużo rzeczy z rzędu, bardzo dużo spotkań, nadal ma szansę bez problemu po, po, po jednym czy dwóch zwycięstwach wskoczyć do tej pierwszej trójki. Na dzikich kartach na wschodzie mamy właśnie Columbus Blue Jackets i Washington Capitals, którzy gdyby grali na przykład właśnie w Atlantic Division, no to w tym momencie zajmowaliby bez żadnego problemu miejsca drugie i trzecie i nikt z pozostałych drużyn z Atlantic nie byłby w stanie za szybko ich dogonić. Po prostu Metropolitan no, mknie tutaj e, bardzo mocno. Na zachodzie w Central mamy Chicago Blackhawks na pierwszym, Saint Louis Blues na drugim, Minnesota Wild na trzecim, w Pacific też tutaj dość ociężale Anaheim na pierwszym, Edmonton na drugim, Calgary na trzecim. W dwóch dywizjach kanadyjskich i na wschodzie, i na zachodzie mamy w pierwszych trójkach po dwie kanadyjskie drużyny, także rzecz, która już ostatnio powtarzałem, Cieszy bardzo, ponieważ no, w zeszłym roku, w zeszłym sezonie nie mieliśmy nikogo w playoffach z Kanady, a w tym sezonie na razie póki co, nie chcę zapeszać, ale wygląda to, no, może, a powiedzmy, że bardzo ładnie, bardzo ładnie. Na dzikich kartach mamy San Jose Sharks i Los Angeles Kings, którzy, no, trudno się tutaj spodziewać, mają tyle meczów jeszcze do rozegrania e, zaległych, tak powiem w cudzysłowie, że Edmonton i Calgary pewnie wypadną z tej trójeczki, jeśli tylko San Jose i Los Angeles coś z tego, e, z tych swoich zaległości wygrają. E, jeśli chodzi o statystyki, to tutaj drużynowe bez zmian. Najlepszy power play w lidze mają nadal Blue Jackets, najlepszą grę w osłabieniu mają Hurricanes, najwięcej goli na mecz aż trzy i pół strzelają New York Rangers, a najmniej tracą dwa gole średnio na mecz Minnesota Wild. Spójrzmy jeszcze tutaj na zawodników najlepiej punktujących. Prowadzi Connor McDavid z trzydziestoma dziewięcioma punktami, za nim drugi Władimir Tarasenko trzydzieści dwa punkty, no i ex aequo w sumie Tarasenko jest z Jakubem Woraczkiem też trzydzieści dwa punkty. Tak wygląda pierwsza trójka, ale McDavid no, oddala się, oddala się mocno, myślę, no, zdobywa naprawdę punkty w dużo e, szybszym tempie niż, niż e, pozostali zawodnicy, którzy tutaj się w czubie znajdują. Najwięcej bramek na swoim koncie ma Sidney Crosby, dwadzieścia bramek w dwudziestu dwóch meczach. Na miejscu drugim mamy Davida Pastrnaka z Boston Bruins, osiemnaście bramek i Patrik Laine z siedemnastoma bramkami. Tu jeszcze mamy zawodników z piętnastoma, czternastoma, trzynastoma bramkami. Naprawdę, jeśli chodzi o sytuację i tej, no tak myślę, planowany rozwój sytuacji u najlepszych strzelców, no to wygląda to naprawdę ciekawie i myślę, że tutaj jeszcze dużo się będzie działo. No i to by było tyle z podsumowania poprzedniego tygodnia. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia następnym razem.